Polish Roads aktualizacja trzy dwa. Prawdopodobnie to był pierwszy i ostatni raz, kiedy użyłem tego pojazdu. Aktualizacja, która miała na celu w jak największym stopniu poprawić wydajność, optymalizację mapy i tak dalej. Tak, była też aktualizacja BeamNG zero trzydzieści osiem. Wszystkie błędy, które ona spowodowała, też już są naprawione. A jeśli wy nadal macie jakieś błędy, no texture, no material, pamiętajcie, że musicie mapę zaktualizować. Żeby to zrobić, no to musicie wejść do repozytorium, w menedżer modyfikacji i nacisnąć zaktualizuj wszystkie mody. Jeśli nadal wam występują jakieś problemy, to wyłączacie i włączacie BeamNG, zatrzymujecie się w BeamNG Launcherze czy tam module uruchamiania, przechodzicie do narzędzi wsparcia i wyczyść pliki pamięci podręcznej, zaznaczacie, że chcecie wykonać kopię zapasową i czekacie, aż czyszczenie przebiegnie pomyślnie. No i jeśli chodzi o samą wydajność mapy, no to spadły też jej wymagania. Wcześniej, jeśli wasza karta miała dwanaście gigabajtów V RAM lub mniej, musieliście ustawić sobie jakość tekstur na niską, a teraz jakość tekstur na niską musicie ustawić dopiero wtedy, gdy V RAMu macie mniej niż osiem gigabajtów, oczywiście w karcie graficznej. Co do samej pamięci tymczasowej, no to w sumie wymagania jakiekolwiek co do niej to zniknęły, ale dalej wydaje mi się, że będzie to trzydzieści dwa gigabajty, czyli tyle samo, ile deweloperzy BeamNG zalecają do swojej gry. Ale też zobaczcie na to, że Polish Roads jest cały czas naprawiane, a w tle trwają już pracę nad nowym projektem. Jeśli chcecie wiedzieć, co to za projekt, no to zapraszam oczywiście na Discorda mapy, który podlinkuję wam w opisie. Ale przejdźmy do tego, co się zmieniło w samej aktualizacji. Zostały przerobione wszystkie modele i w nawiasie tutaj zostało dodane, że są to modele poziomu szczegółów, czyli im dalej się oddalacie od jakiegoś obiektu, tym bardziej staje się mniej szczegółową wersją siebie, czyli po prostu tym bardziej traci na jakości, aż ostatecznie całkowicie znika. Pokażę wam to na przykładzie jednego z bloków, który znajduje się na osiedlu Wieczorka. Znikają balkony, jakieś tam daszki nad tymi najwyższymi balkonami. Te modele, które widzicie, gdy się oddalicie od jakiegoś obiektu, właśnie one zostały przerobione. Zostały dodane nowe tekstury lub niektóre zostały zmienione. Na przykład teraz tekstura bloku jest o niebo lepszej jakości. Innym przykładem mogą być okna. Teraz niemalże wszystkie budynki na mapie mają, można powiedzieć, polskie okna. W sensie bardziej zostały zamienione na polskie, bo wcześniej były amerykańskie. Sporo zmian w teksturach jest w budynku kebaba. Tak samo wygląd zmienił troszeczkę kiosk, który też ma te okna, no i został przemalowany. Przystanki autobusowe, a bardziej te wiaty, mają teraz bardziej dosycony dach. To wygląda trochę, jakby je wyczyścili. Paczkomat ma teraz ciemny tył. Delikatnie odświeżona została reklama Dino. Zostało dodane ogromne graffiti byłego papieża Polaka na jednym z bloków Przemysłowej. Następny punkt, no to zostały naprawione brakujące kolizje, które na przykład pozwalały wjechać w jakiś budynek. Do dróg asfaltowych zostały dodane nowe dodatki, między innymi łączenia, pęknięcia i tym podobne. Został też dodany tak zwany nocny cube map. Fajnie to widać na samochodzie, gdy wyłączy się dynamiczne odbicia. Po prostu <laughs> samochód jest ciemny w nocy. Za to niestety nie zostało to dodane na lustro w i ono się po prostu ściemnia. Dzięki temu też te wszystkie customowe drzewa się tak dziwnie w nocy nie świecą, przynajmniej nie tak mocno jak wcześniej. Zostały uzupełnione braki w świecących oknach w niektórych budynkach, naprawiono błąd z takim białym mignięciem w momencie, gdy wchodziło się do bunkra, takie coś tam było. Dalej naprawiono latające obiekty, zasięg pojawiania się trawy, pól i tak dalej, no tak czy siak ground coverów. Naprawiono dziwne zachowania ruchu ulicznego w niektórych miejscach i naprawiono błąd z przystankami na misjach autobusowych. Poprawiono optymalizację w nocy, usunięto masę zduplikowanych tekstur, żeby obniżyć zużycie V ramu karty graficznej. Tak samo w takim celu obniżono rozdzielczość niektórych tekstur. Usunięto słabo zoptymalizowane modele. Przykładem na przykład będą bloki, które były kiedyś na osiedlu Zwycięstwa, teraz są to te bloki z osiedla Wieczorka, tylko w podobnym kolorze. Tamtymi coś podobno było nie tak. Wszystkie asety z domyślnych map BeamNG teraz nie są już bezpośrednio na mapie, tylko po prostu są zaciągane z plików gry, co między innymi pozwoliło zoptymalizować rozmiar pliku z jeden przecinek sześć gigabajta na jeden przecinek jeden. No i wszystkie ceny na stacjach paliw zostały zaktualizowane na bardziej aktualne, no bo są teraz trochę niższe. No ale jeszcze zostało wypuszczone ostatnio coś takiego jak Polish Roads Mission Pack. Jest to dodatek do Polish Roads, który dodaje po prostu scenariusze. Także tak jak i samą mapę Polish Roads, podlinkuję wam ten dodatek w opisie, możecie sobie kliknąć subscribe, on się wam zainstaluje. No i po tym, jak klikniecie M, powinniście poza samymi misjami autobusowymi, bo one nadal są wbudowane w samą mapę, widzieć wszystkie misje. Mamy tutaj pięć wyścigów, gdzie ścigacie się z kierowcami A I, czy tam z samochodami A I. Jedną misję ucieczkową, gdzie musicie unikać stalkerów w postaci jakichś samochodów. No i oczywiście przetrwać, używając znajomości mapy i mądrego wyboru dróg. Trzy misje, gdzie musicie jeździć i zbierać takie jakby punkciki, musicie to zrobić w określonym czasie, no i jednocześnie dzięki nim będziecie eksplorować mapę. Jedna Hyper Miling Mission, gdzie macie mega zajechanego Soliada Lonsdale'a, bo on jest tam przeładowany, ma uszkodzone zawieszenie i musicie dojechać do stacji benzynowej w mega ekonomiczny sposób, żeby wystarczyło wam paliwa i tak, żeby zmieścić się tam w określonym czasie. No i jeszcze coś bardzo relaksującego, czyli garaż to garaż, gdzie gra losuje wam pojazd i sobie dostarczacie po prostu samochody z jednego miejsca na drugie. No jest to też jednocześnie przywrócona misja, bo ona kiedyś była, ale została zniszczona przez aktualizację w BeamNG. Że tę misję też teraz sobie przetestujemy, Country Roads Delivery. Jak widzicie, ja już mam tu przejechane pięćset trzydzieści osiem kilometrów, ale testowania nigdy za wiele, także jeszcze dzisiaj na odcinku sobie trochę potestujmy. Mamy tutaj elegancki panel, jakieś tam statystyki. Dobra, nieistotne, gramy. O, proszę bardzo. Trapez Koral Ociapari. jeden kilometr z wieczorki do dwudziestopięciolecia. No i gitara. No, patrzcie, jaki elegancki karoplusik. Dzisiaj bez shiftera gramy, bo go rozwaliłem ostatnio na streamie. Ruch uliczny tutaj jeździ. No i tu też normalnie możemy pojechać sobie w lewo, bo Żadnego nie ma, ani nakazu. Zresztą była też tam przerywana, więc, więc wszystko jest tu elegancko dostosowane. No i jak już tak jedziemy, to widzowie, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na kanale. Jeśli oglądacie na telefonie, możecie podbić ten film, za co byłbym bardzo wdzięczny, a jeśli chcecie mnie szerzej wesprzeć, możecie zakupić wspieranie, za które macie specjalne bonusy. Nie mamy też tutaj kierunkowskazów, no bo wcześniej kierunkowskazy miałem na łopatkach, a teraz na łopatkach mam zmianę biegów. No tu za to nie ma przerywanej, żeby na osiedle wjechać. Unbursta sobie puścimy i jedziemy elegancko. Okej, nasze miejsce parkingowe znajduje się tutaj. No i elegancko. Next delivery. Teraz mamy bake serię. O, coś w automacie w ogóle. Jesteśmy gdzieś yy, przy Przemysłowej. Okej, tutaj yy, od strony Nowego Jorku. Musimy dojechać do dwudziestopięciolecia. Okej, znowu do dwudziestopięciolecia. No to jedziemy sobie prosto. F P S-y są całkiem stabilne. Tak na oko to nie spadają za bardzo w ogóle poniżej pięćdziesięciu. Także jest naprawdę dobrze. A ciekawa ta skrzynia automatyczna w tym bejkie. Tak komfortowo się tutaj jedzie. Do takiej spokojnej jazdy idealna, bo teraz jak dam... To też spoko w sumie. Kurde, w podobne miejsce muszę dostarczyć, patrzcie. Nie tam, gdzie Poloneza, bo Poloneza dostarczałem tam, a tutaj dostarczamy na wprost, centralnie. No i dobra, luksus. O! Mirmir! Samochód w ogóle miał w którejś z ostatnich aktualizacji jakieś odświeżenie, a ja ani razu nim w sumie nie jechałem. O, tutaj mamy skrzynię biegów, widzę, kierownicy, a bardziej wybierak i musimy gdzieś na Cebulówko pojechać. Tutaj przez Nowy Jork będzie idealnie. Pojedziemy sobie na wyskok. Opa! <laughs> Nie byłem wystarczająco rozpędzony, ale zawsze coś. Patrzcie, ten przed nami boi się o swojego nowego Shiriera, że go zaraz uszkodzi. A my cyk samochodem wypożyczonym wyprzedzamy go. Gdzie tu są dziury? Opa! Dobra, są troszeczkę wyboje. Jakie przesadzone nierówności. Tu można elegancko cisnąć bez problemu. Wiecie, jak po Nowym Jorku przyjeżdża Mocz Alfa? Idealnie. Bez zająknięcia, bez żadnego stuknięcia, a wy narzekacie. Dobra, i rura. O, mamy tutaj otwarty dyferencjał. Aha, i tutaj zatrzymujemy się gdzieś w tym miejscu. Dobrze się zatrzymałem? Dobrze, no i luksus. I mamy teraz w ogóle E T K K serię V osiem dwusprzęgłowym automatem. No i tu czerwone. O, jednak nie. O, nie ciśnie tak, tak, tak jak Podera. Było zielone, już to, to jest czerwone. Ja lekko do połowy dociskam, a to tak elegancko hamuje. I zielone. I tu sobie skręcamy. Mamy E T K, więc kierunkowskazy nam nie są potrzebne. E, tutaj żadnego zakazu nie ma. To wjeżdżamy sobie elegancko. No i zajmujemy miejsce parkingowe. Kurczę, ale szybka dostawa. Kolejne E T K, tym razem dwa zero diesel. Rejestracja poznańska. Manualna skrzynia, ale mnie to nie dotyczy za bardzo, bo i tak gram na łopatkach. Dziwnie się gra z tym asystentem sprzęgła, nie? No bo jak gracie na łopatkach, to tak dziwnie trochę wciskać sprzęgło i zmieniać bieg na łopatce. To sobie włączyłem te opcje i on tak jakby trochę późno puszcza to sprzęgło. No i też robi uszkodzenie synchronizera.
jeden procent z jakiegoś powodu. Automatyczne sprzęgło, no, sunburstik tutaj. E, do zwycięstwa w ogóle musimy dostarczyć. W ogóle w tej misji chodzi o to, żeby dostarczyć samochód. Nie musi on być w najlepszym stanie, czyli możecie go po drodze rozwalić. Wystarczy, że dojedziecie i wam zaliczy, nie? Gdzie my tu musimy dostarczyć? Tutaj do jakiegoś domku. No dobra, widzowie. Myślę, że garaż tu garaż mamy sprawdzony. Ode mnie na dziś to tyle. Cześć!